Hejka, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić takiego fajnego slime'a, który się nie klei i jest bardzo dobrej konsystencji. Jest superowy. No i takiego właśnie chcemy zrobić slime'a. Wszystko Wam opowiem. Potrzebujemy tak, aktywator albo taki, albo taki, obojętnie, tylko żeby był. Klej, ale musi być przystosowany, nie? Do slime'ów. Klej, ale nie taki zwykły, na przykład powiedzmy klej Magik, tylko musi być taki specjalny do slime'ów. Taki i taki, a najważniejsza jest soda. Bez sody się nie da zrobić, więc takiego fajnego slime'a nie da się zrobić bez sody, więc dawajcie łapki w górę, no i zaczynamy! Dobra, lecimy. Ja zrobię takiego mniejszego slime'a, nie wiem, jakiego wy chcecie, mam pojemniczek, no i patrzcie. Teraz dodaję kleju. Trochę tam dodałam, nie chcę za dużo, bo ja nie chcę takiego dużego robić slime'a. Dzisiaj bym chciała, tylko że mam mało kleju. Dobra, weźmiemy tyle, bo ja więcej nie chcę, bez sensu. No i mamy teraz, nie? I teraz nie wdajemy aktywatora. Nie możemy, tylko dajemy swoją farbkę, jaką macie. Jaką macie, to dajcie swoją farbkę. Ja daję taką świecącą, nie wiem, czy widać. I do tego dodam taką, ten. I potrzebujemy jeszcze do tego potrzebujemy patyczek, żeby dobrze się układało. Bo nie mamy jak tego ten. I teraz tak. Jeszcze nie dodajemy aktywatoru ani sody. Teraz dodajemy, jak wlaliśmy kleju. Tyle, ile chcemy. Teraz musimy dodać farbkę. Jaką chcecie, ja biorę. Ja chyba nie wezmę tej. Ja wezmę taką ładną, żółtą, taką akrylową, neonową, taką ładną farbkę. Taką. Dobra. I teraz patrzcie. Biorę to i o, daję, ale bardzo mało, bo to się rozmiesza. To się naprawdę rozmiesza bardzo mało. I tyle, ile chcecie, dajemy. Teraz rozmieszujemy, tak żeby cały był żółty ten klej. Teraz. I patrzcie, jak rozmieszaliście, jest taki żółty, jaki chcieliście na całym. Dajemy teraz aktywatora. Nie za dużo, ja nadaję na oko, ale to tak malutko trzeba dodać naprawdę. Tak na oczko, tak dwie kropelki. No i teraz mieszamy. Tak dodaliśmy dwie kropelki. I mi wyszedł na razie taki. Ale patrzcie, dodałam dwie kropelki. Nie. I patrzcie, jak nie będzie jeszcze taki dobry, ale nie możecie od razu wsypywać tak pięć kropelek powiedzmy, bo będzie za dużo. A tak jak będziecie, i na początku dajcie dwie, zobaczcie, jaki będzie. Jak wiecie, że jeszcze dodać, no to trzeba dodać. Ale na początku trzeba, na początku na pewno trzeba, na razie jeszcze nie dodawajcie tego aktywatora. O Jezus. Na razie musicie, nie, na razie zrobimy tak. Jak wam się klei, wiem o tym, ale teraz dajemy jeszcze sody.
Dopiero jak dodamy sody, to dopiero możemy pomieszać w całości. Jak widzicie, że się klei, dopiero teraz dodajecie aktywator. Wcześniej nie możecie. No i dodałam tego aktywatora. No i jak dodałam tego aktywatora teraz, czyli i tam, no to po prostu mieszacie, mieszacie, aż będzie w dobrej konsystencji. Dobra, dodaję. O Jezus. Teraz mieszam znowu i wyszedł. I jak widzicie, że jest taki, to musicie już go wyjąć na jakąś matkę, podkładkę. Musicie go wyjąć, bo musicie go rękami rozmieszać. Bo tak to wam się nie uda. Nie uda wam się. Musicie go na jakąś podkładkę rozłożyć. Ja muszę dodać. Przepraszam za to, ale teraz mamy już drugą część. No i mi się trochę zepsuł. No i mamy na razie takiego. Muszę chyba dodać więcej aktywatora, nie wiem. Na razie mamy takiego. Muszę go rozmieszać rękami, musicie go wziąć w ręce. Wiem, że będziecie mieć całe od tego, ale musicie go rozmieszać, bo inaczej się nie uda. Tym patyczkiem żadnym się wam nie uda. Musi być tylko ręce, bo to jest taka jakby skóra, co będziecie się wam za ten. Ale musicie, bo inaczej wam się ten slime nie rozmiesza. Więc na razie mam takiego. No i on jest na razie okej, tylko muszę chyba dodać więcej aktywatora albo sody. Nie wiem, ale chyba wezmę sodę. Kurde. Albo aktywator. Trochę, ale tak malutko, malutko. O, myślę, już jest okej, już jest okej. Bo ja dam za dużo aktywatora, tylko że jak teraz dodam sody dużo, to myślę, że teraz będzie okej. O, i wyszedł mój slime. I już się nie klei. Mogę sobie go tak brać w ręce. I się już nie klei. Jest żółciutki. Nawet jak wam się zepsuje, to możecie go odnowić, ale jak wyjdzie dobry, to idealnie, super. Jestem naprawdę <laughs> zachwycona. No i super. Jak możecie, jak nie mam, jak mam dozwolone komentarze, to napiszcie, jak wyszło. Ok? Pa! To kończę. I to jest koniec. No i pamiętajcie,